Duszę moją Bóg wyrwie z Szeolu, wyzwoli z jego sideł, do siebie zabierze. Nie zazdrość więc nikomu, kiedy się bogaci i gdy splendor domu wciąż bardzo pomnaża, bo gdy umrze, niczego z sobą nie zabierze, a jego bogactwo na nic mu się przyda. Chociaż za życia sam sobie pochlebiał i wszyscy go chwalili, że umiał się urządzić, to jednak odejdzie jak jego przodkowie, by wiecznej światłości nigdy nie zobaczyć. Bo człowiek w przepychu traci swój rozsądek i ginie jak bydło na rzeź przeznaczone.
Wszystkie teksty, które mówią w Starym Testamencie, w Torze, o tym ostatnim dniu Święta Namiotów, podkreślają, i to jest najważniejsze, że w tym dniu człowiek nie może wykonywać żadnej pracy. To nie chodzi o to, że <laughs> Pismo Święte nas wzywa do leniuchowania i do nic nie robienia. Tylko Pan Bóg chce nam pokazać, że są w życiu takie wartości, których sami nie wytworzymy własną pracą. Że są w życiu takie rzeczy ważne, których sam nie zrobisz, ani na nie nie zarobisz swoją pracą. Możesz je tylko otrzymać. Nie wszystko w naszym życiu potrafimy sobie sami wypracować. Nie wszystko w naszym życiu potrafimy sobie kupić. Możemy powiedzieć coś więcej. Są takie sprawy, których nie kupisz. Są takie wartości, których nie osiągniesz sam. Nie masz takich pieniędzy, żeby za to zapłacić. Nigdy tyle nie zarobisz. Są wartości, które są bezcenne i w tym sensie możesz je tylko dostać.
Z jednej strony ten ostatni dzień święta namiotów uczył wszystkich: zatrzymaj się, przestań na moment, nie? Przestań pracować, przestań harować, przestań gonić, przestań zarabiać. Spróbuj się otworzyć na to, co jest nie do kupienia, co jest nie do wypracowania, co jest nie do zrobienia. Z drugiej strony to święto miało pokazywać, że tak naprawdę to, co możemy dostać jedynie, jest nam najbardziej w życiu potrzebne. Jest nam w życiu tak potrzebne, jak potrzebna jest woda. Jezus tu mówi o wodzie, o rzekach, które popłyną z Jego wnętrza. W tym ostatnim dniu święta namiotów odbywała się procesja w Jerozolimie. Lud ze świątyni wędrował w dół zboczem do sadzawki Siloe. Z tej sadzawki brano wodę i w procesji zanoszono z powrotem do świątyni, ciesząc się z tego wielkiego daru, jakim jest woda, rozumiejąc, że ta woda jest no właśnie czymś, co decyduje o życiu i śmierci. Ta sadzawka Siloe w Jerozolimie to jest wyjątkowe miejsce. Została uczyniona kilka wieków przed Chrystusem po to, żeby mieć ujęcie wody w obrębie murów miasta. Wcześniej u podnóża Jerozolimy było źródło, do którego można było mieć dostęp, można tam było iść sobie z wiadrem i zaczerpnąć wodę. Ale to źródło było już za bramą miasta. Kiedy na Jerozolimę napadali wrogowie, to obrońcy byli odcięci od wody. Dlatego jeden z królów judzkich dokonał przekopu przez skałę, żeby z tego źródła poprowadzić wodę do nowej sadzawki, właśnie sadzawki Siloe. I ta sadzawka była w obrębie muru, po to, żeby mieć wodę w każdej sytuacji. A zwłaszcza wtedy, kiedy właśnie przeżywasz moment ciężki, kiedy napadną wrogowie i wtedy to, czy masz wodę, czy nie, zadecyduje o twoim życiu lub śmierci. Nie? Możesz mieć uzbrojenia potąd, ale jak nie masz wody, nie przetrzymasz dłużej jak dzień, dwa. Mówimy o czymś, co nam jest w życiu konieczne jak woda. Nie zawsze sobie zdajemy sprawę z tego, że woda jest tak konieczna, nie? Co tam woda? Do momentu, kiedy braknie w rurach. Woda jest konieczna. Nie mówimy o czymś, co mam, to dobrze, nie mam, drugie dobrze.
Nie wyżyjesz bez wody. Słuchajcie, Jezus mówi nam tak. Są sprawy, są rzeczy, są wartości, które w naszym życiu są jak woda. Są absolutnie bezcenne. Decydują o życiu i śmierci. Masz, żyjesz. Nie masz, umarłeś. Ale właśnie te największe, najważniejsze rzeczy w twoim życiu możesz tylko dostać. Nie kupisz, nie zapracujesz, nie zarobisz. O czym Jezus mówi? Co jest takie, że możesz tylko dostać i bez tego się nie da żyć? O czym On mówi? O miłości. O miłości. Bez miłości nie da się żyć. Pamiętam jeszcze z czasów swoich krakowskich takie zebranie Rady Duszpasterskiej Archidiecezji Krakowskiej. To brzmi bardzo poważnie. I była rozmowa między dwoma profesorami socjologii o młodych ludziach. Rozmowa zaczęła się od pytania, skąd się dzisiaj bierze tyle samobójstw wśród młodych. No jeden z profesorów mówi tak, popełniają samobójstwo, bo nie mają żadnych perspektyw, żeby żyć. Najpierw się uczą z nadzieją, że potem będą mieć pracę, potem się okazuje, że nie mają pracy, szukają pracy rok, dwa, trzy, nie mają pracy, nie mają pieniędzy, nie mają pieniędzy, nie mogą kupić mieszkania, nie mogą kupić mieszkania, nie zakładają rodziny, nawet jak zakładają, to nie rodzą dzieci. Nie ma na nic szans. No to brzmi pozornie bardzo rozsądnie, ale drugi profesor wstał i mówił tak. Człowiek jest w stanie przeżyć każde warunki, byle miał przy sobie kogoś, kto go kocha. No umówmy się, warunki, w których żyjemy dzisiaj, nie są tak trudne jak lat temu 50 albo nawet 30. Perspektywy życia dzisiaj w stosunku do tego, na przykład jak startowali, nie wiem, moi rodzice, są nieporównywalne. Problemem nie jest to, że jest ciężko. Problemem jest to, że nie masz przy sobie kogoś, kto cię kocha. I jest dla ciebie źródłem siły, oparciem, pomocą rzeczywistą. Wszystko możesz przetrzymać, byle był przy tobie ktoś taki.
Człowiek sobie poradzi bez wielu rzeczy, ale nie poradzi sobie w życiu bez miłości. To jest objawione na samym początku Biblii. Nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Nieraz się nad tym zastanawiałem, dlaczego nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam? Bo sobie nie ugotuje, czy co? Nie upierze sobie. No dobrze, a <laughs> dobrze jest, jak kobieta jest sama, nawet jak sobie ugotuje i upierze? To nie o to chodzi. Nie? Nie jest dobrze, jak jesteś sam, bo nie masz dla kogo żyć. Nie masz dla kogo żyć. Człowiek ma rozmaite potrzeby, ale najgłębsza potrzeba, jaką w sobie nosi, to jest potrzeba miłości. To jest to, czego my potrzebujemy jak wody. Nie masz miłości, umierasz. I dokładnie miłość jest tym, co możesz tylko dostać. Miłości nie jesteś w stanie kupić. Miłości nie kupisz. Jak chcesz kupić miłość, to ludzie się z ciebie śmieją. I mają rację. Za miłość się nie płaci. Za miłość można wyłącznie oddać miłość, za osobę można oddać osobę, ale się jej nie kupuje. Pragnąc Ducha Świętego, pragnąc Go jak wody, tak naprawdę pragniemy w życiu takiej miłości, która nas nigdy nie zawiedzie. Która nas nigdy nie zawiedzie. Pragniemy takiej miłości, która będzie naszym wiecznym doświadczeniem, która sprawi, że już nigdy nie będę sam, że już nigdy nie będę stał przed takimi wyzwaniami, które mnie przerosną, przed takimi próbami, które mnie złamią. Już nigdy, ponieważ będę miał przy sobie Ducha, który jest miłością. Nie mogę Go kupić. Z Bogiem jest tak jak z osobami. Nie kupicie Pana Boga. Jest to dość ohydny sposób ustawiania relacji z Bogiem. Taka chęć kupienia Go. Boga się nie kupuje. Z Bogiem można być tylko w wolności, nie? Oddając miłość za miłość.
Prosimy w zesłanie Ducha Świętego o to, co w naszym życiu jest najważniejsze. Prosimy, byśmy to mogli otrzymać. Otwieramy się, żeby Duch Święty wypełnił nas tym, w jaki sposób Bóg kocha. I że to wierzymy w to, że to nas uzdolni do miłości wzajemnej, hojnej, bezinteresownej, dobrowolnej, ale właśnie dającej też doświadczenie szczęścia, sensu w życiu. Bardzo piękny jest ten przekład, kiedy Jezus mówi tak: jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. I to mówi o Duchu Świętym. Dawniej było w tym miejscu, w tym przekładzie było strumienie. Strumienie, ale tam rzeczywiście jest w tekście greckim rzeka. Rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. Wypiliście kiedy rzekę? Jak będziecie czytać Stary Testament, odkryjecie, że są takie momenty, kiedy Pan Bóg wyprowadza rzekę ze skały. Ile razy Bóg wyprowadza rzekę, to chce napoić nie jednego człowieka, tylko cały lud. Tylko cały lud. Jak Bóg wyprowadza rzekę, to ma na uwadze pragnienie wszystkich, a nie tylko jednej osoby. To jest też coś, co bardzo warto przeżyć. Nie? Pięćdziesiątnica jest świętem urodzin Kościoła. Nie chodzi tylko o to, ile każdy z was zaczerpnie tej nocy jutro przez dzień Ducha Świętego. Tylko chodzi o to, w jaki sposób ten dar Ducha Świętego przejęty przez każdego będzie nas czynił Kościołem, wspólnotą. Na ile my się potrafimy zmienić, pijąc z tej rzeki. Bo ten Duch Święty jest nam dany, byśmy pili razem. W jednym duchu jesteśmy ochrzczeni w jedno ciało. Ale Bóg jest jak rzeka, ponieważ Pan Bóg, On nie działa w ten sposób, nie? Masz, weź sobie tam kubeczek źródlanej wody i wypij tam w kącie. Najlepiej stań sobie za tym banerem, żeby cię nikt nie widział. A zwłaszcza ten, żeby cię nie widział, bo ci weźmie, nie? Jest rzeka, każdy pije. Chodźcie wszyscy. I właściwie to, na ile pijemy z tej rzeki, sprawdza się potem w tym, jacy jesteśmy wobec siebie nawzajem.
Nie? Co się między wami pozmienia po tej pięćdziesiątnicy? Co się pozmienia między wami a tymi, których dzisiaj tu nie ma? Ile dobra się pojawi? Spodobało się Bogu zbawiać nas nie pojedynczo, tylko we wspólnocie, we wzajemnych do siebie odniesieniach. Pięćdziesiątnica to nie jest święto, które by potem człowiek mierzył indywidualną, osobistą doskonałością. O, jaki duchowy człowiek, nie? A tamci wszyscy są mniej duchowi. Nie? Pięćdziesiątnica się mierzy tym, jaki my tworzymy Kościół, pijąc z jednej rzeki.